Cześć! Dzisiaj pokażę Wam figurkę, którą już mam w kolekcji bardzo długo, ale nie pokazywałem jej Wam nigdy, ponieważ brakuje mi do niej podświetlanej dyni, która była w zestawie, jak i jego okulary są klejone, ale dzisiaj zdecydowałem Wam ją jednak pokazać. Jeśli znajdziecie gdzieś taką figurkę na sklepach, to piszcie do mnie i ją biorę, ponieważ to konkretny klasyk. A więc zapraszam do oglądania. Figurka ta pochodzi od firmy neca i mierzy około 20 cm wysokości. I jak widzimy, figurka ma na sobie nałożone białe prześcieradło i do tego jeszcze nałożone okulary, czyli figurka wykonana jest na podstawie filmu z Michaelem Myersem z Halloween. Tutaj widzicie, było złamane, okularki są naprawdę bardzo delikatne. Prześcieradło, które ma na sobie, nie jest prześcieradłem, a po prostu gumową narzutą. Gdyby to było z prawdziwego materiału, to nie wyglądałoby to tak efektownie. I pewnie dawno temu by już się rozpruło. Guma to taki plus, że możemy gnieść, zginać, a i tak wszystko wraca do swojej formy. Widziałem na Instagramie fotki figurek Michaela również z nakryciem z prawdziwej tkaniny, ale przypuszczam, że to po prostu kolekcjonerzy sami na własną rękę wykonali je na swoje potrzeby. A jeśli faktycznie było takie wydanie, to mnie poprawcie. Okularki są zdejmowane i zdejmę je, by wam je lepiej pokazać. Okulary są identyczne, które założył Michael Myers, takie staroświeckie wielkie okulary, ale nie są to same oprawki, również jest i szkło. W prześcieradle na twarzy mamy również dziurki na oczy. Michael w końcu musiał bardzo dobrze widzieć swoje ofiary, ale również są dziurki przy uszach. Tam dziurek na pewno nie robił, ale twórcy tej figurki zdecydowali widocznie dorobić te dziurki na zauszniki, aby okulary dobrze trzymały się na figurce. Dlatego założenie okularów jest bardzo proste. Ostrożnie, byleby nie połamać. Jak widzimy, spod stroju naszego ducha wystaje nóż, który raczej nie pasuje teraz do tego stroju, ponieważ jak widzicie, ręka jest na dole, a po prześcieradle widać, że jednak ma obie ręce podniesione. Dlatego ściągnijmy mu ten nóż na chwilę, żeby wyglądał bardziej realistycznie. Ściągnijmy teraz ten amatorski kostium halloweenowy Michaela i zobaczymy, jak on wygląda pod spodem. Najpierw ściągamy okularki, żeby ich bardziej nie uszkodzić, ale tak naprawdę nie trzeba ściągać. I teraz zdejmijmy mu ten jego kostium. I jest nasz Michael Myers. Już pewnie zauważyliście, że figurka nie jest idealna jak nowsze figurki tej postaci, czy to w wersji Ultimate, czy Retro. No ale figurka jest stara, premiera miała w 2004 roku i wykonana jest tak, jakby miała być statuą, ale jednak nie, ponieważ ma kilka miejsc ruchomych. Maska Michaela wydaje się być troszkę szczuplejsza, tak samo kolor troszkę podchodzi pod kolor niebieski, ale i tak wygląda ładnie. Są szczegóły na masce, które mogą się spodobać wymagającym kolekcjonerom zwracających uwagę na detale. Pod spodem możemy również ujrzeć szyję, która też wygląda realistycznie i użyto do tego farby, która idealnie przypomina kolor białej ludzkiej skóry. A co do tej główki, to można nią obracać o 360 stopni. Michael ubrany jest w jednoczęściowy niebieski kombinezon. Można zauważyć mnóstwo zagnieceń, Bardzo fajnie jest to wyrzeźbione. Jest to kombinezon z kołnierzykiem. Znajdziemy tu dwie kieszeni na klacie, zamek, ściągacz w pasie, no jak prawdziwy kombinezon. Spodnie tak samo są ładnie wyrzeźbione. Figurka wygląda niepozornie, ale jak widzicie, wszędzie są jakieś szczegóły i detale. Z tyłu również na tyłku są dwie kieszenie i nie są to tylko jakieś dwa kwadraty, a są wykonane tak, że wyglądają, jakby były naprawdę przyszyte do spodni. Pod spodem na podeszwie znajdziemy dziurki na podstawkę, które nie są potrzebne, ponieważ figurka stoi stabilnie. Również jego dłonie są bardzo realistycznie wykonane, są żyły, idealnie dobrany kolor, wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Również jego paznokcie są przybrudzone, wygląda to wszystko super. Figurka nie jest w pełni ruchoma, ale oprócz obrotowej główki mamy również ruchome ręce w barkach. Możemy sobie zmieniać położenie rąk według swojego uznania. Zginają się również ręce w łokciach. No i nie możemy zapomnieć również o jego dłoniach, które również są ruchome. I to na tyle tych punktów ruchomych w tej figurce. No ale w sumie tak naprawdę po co nam do tej figurki więcej ruchomych punktów? I tak pewnie każdy, kto ma tą figurkę, to trzyma ją na półce w przebraniu ducha. Jak wam już pokazuję to ubranko, to i buciki pokażę. Zwykłe czarne buciory. W zestawie oprócz podświetlanej dyni, której nie mam, jest jeszcze jedna rzecz, a mianowicie nóż kuchenny. Ładnie wykonany, chociaż ostrze nie wygląda tak profesjonalnie jak w nowszych figurkach, ale pasuje do tej figurki jak najbardziej. No i mamy też na rączce tego noża takie szczegóły, jak na przykład śrubki. Montaż noża bardzo prosty. No jak widzimy, figurka z nożem prezentuje się bardzo ładnie i dzięki punktom ruchomym możemy sobie ustawić ciekawe pozycje z tym nożem. Także figurka ma taki swój specyficzny wygląd, wygląda całkiem inaczej niż figurki Michaela, które mamy dzisiaj w sklepach, ale on właśnie ma ten swój urok. Najbardziej podoba mi się jednak ta figurka, gdy ma założony ten swój strój ducha. No dobra, to na dzisiaj wszystko. Jak znajdziecie gdzieś tą figurkę, ale kompletną i najlepiej zapakowaną, to dajcie znać. Dzięki za obejrzenie, na razie i cześć.